Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy w naszej szkole bardzo ważną uroczystość. Tegoroczny Dzień Patrona, podczas którego właśnie odbędzie się ślubowanie uczniów klas pierwszych, zbiega się z siedemdziesiątą piątą rocznicą powołania struktur Polskiego Państwa Podziemnego.
Wrzesień dla Polski i Polaków jest miesiącem szczególnym. To początek niezwykle dramatycznych wydarzeń dla historii naszego kraju. Pierwszego września roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego niemiecka armia dokonała napaści na nasz kraj, rozpoczynając drugą wojnę światową.
Ilu z was śpi dziś w polu? Jeden Pan Bóg zliczy, bo umierając umiałeś śmierci oko w oko patrzeć, z zimną pogardą i bez chwili lęku.
W dniu dzisiejszym, dwudziestego czwartego września dwa tysiące czternastego roku, znajdujemy się przed budynkiem szkoły trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Chojnowskiego. To miejsce z tyłu za moją osobą to pomnik dowódcy czterdziestego piątego Pułku Piechoty trzynastej Dywizji Strzelców Kresowych. Świętej pamięci Stanisław Chojnowski we wrześniu, dokładnie szóstego września Walczył z okupantem niemieckim o miasto Tomaszów Mazowiecki. W momencie, kiedy pułk został rozśrodkowany, wówczas poległo w tej bitwie około konkretnie stu dziesięciu żołnierzy, w tym również pułkownik Stanisław Chojnowski. Dzień dzisiejszy w trzecim Liceum Ogólnokształcącym w Tomaszowie Mazowieckim jest świętem patrona, patrona szkoły. Szkoła posiada swój sztandar, szkoła posiada swój hymn i szkoła posiada imię. Imię pułkownika Stanisława Chojnowskiego. Pięk-, byliśmy świadkami pięknej uroczystości patriotycznej. Na tą uroczystość zostali poproszeni kombatanci, weterani, cała rada kombatantów i weteranów, osób represjonowanych, którzy mają swoją siedzibę przy staroście tomaszowskim.
Polscy żołnierze bohatersko walczyli w obronie naszego kraju. Do tych obrońców możemy zaliczyć patrona naszej szkoły, pułkownika Stanisława Chojnowskiego, dowódcę czterdziestego piątego Pułku Piechoty, który zginął w obronie Tomaszowa Mazowieckiego szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zapraszam wszystkich do wysłuchania prelekcji przygotowanej przez absolwenta trzeciego liceum, studenta piątego roku historii Uniwersytetu Łódzkiego, pana Marka Stefańskiego, który przybliży nam sylwetkę pułkownika Stanisława Chojnowskiego.
Zgodnie z rozkazami dowództwa drugi i trzeci batalion rozpoczęły o dwudziestej drugiej opuszczać swoje dotychczasowe leśne stanowiska i poczęły koncentro- koncentrować się obok opuszczonych koszar czwartego Pułku Artylerii Ciężkiej. Po uformowaniu kolumny marszowej ruszono w kierunku placu Tadeusza Kościuszki. Po jego minięciu oddziały pułku skręciły w lewo w ulicę Warszawską i kierowały się na Lubochnię. Dowódca pułku jechał samochodem zaraz obok straży przedniej. Liczył zapewne, iż w razie starcia z przeciwnikiem będzie mógł liczyć chociażby na pierwszy batalion swojego pułku, który znajdował się w lasach na północ od miasta. Jednak realizując wspomniany już rozkaz, pierwszy batalion, jak i inne jednostki z tego obszaru rozpoczął odwrót i w, za- i w żaden sposób nie mógł wesprzeć drugiego i trzeciego batalionu. Przysłowiowym gwoździem do, do trumny dla pułku była piąta kolumna. W roku trzydziestym dziewiątym Niemcy stanowili około dwudziestu pięciu procent mieszkańców Tomaszowa, a posiadając w swych rękach dużą część Tomaszowskiego przemysłu byli grupą uprzywilejowaną społecznie. Ponadto wśród lokalnych Niemców popularne były prohitlerowskie ugrupowania, takie jak Partia Młodych Niemców czy Niemiecki Związek Ludowy. Po dotarciu czołgów do miasta dywersanci mieli dość czasu, aby zorganizować się w północnej dzielnicy miasta. Około dwudziestej trzeciej trzydzieści czoło pułku wraz z dowódcą, z dowódcą zbliżało się do ulicy Zawadzkiej. Po wyjeździe zza budynku szkoły czołgi wroga rozpoczęły ostrzał. Na początku kolumny znajdowała się szósta kompania z dowódcą. W jego wyniku zginęli pułkownik Chojnowski wraz z adiutantem, wraz z adiutantem. Obaj zostali postrzeleni trzema pociskami z C K M. Poza nimi życie na tomaszowskich ulicach oddało około stu dziesięciu żołnierzy polskich.
W czerwcu tego roku został rozstrzygnięty nasz konkurs o patronie szkoły pułkowniku Chojnowskim, a dzisiaj nagrodzimy zwycięzców. Tak się składa, że cała trójka pochodzi z klasy trzeciej E. I tak, trzecie miejsce zdobyła Martyna Bąk. Martyna, gratuluję i zapraszam. Drugie miejsce Noemi Kamińska. Zwycięzca tegorocznego konkursu Marta Stefaniak. Marta, gratuluję i zapraszam.
Płyną obłoki nad miastem, w gałęziach ptak świergoce rano. Dzisiaj wszyscy się tu spotkamy i dwaj uczniowie na warcie staną. Tu pułkownik ma swój obelisk. Dziś uczcimy żołnierzy września, a pamięć o nich będzie żyła przez długie lata w tomaszowskich pieśniach. Za naszą wolność, szkołę, mowę oddali swoje młode życie. Przed ich mogiłami pochylmy więc głowę, gdy lecą z drzew jesienne liście.
Mojej szkole, nauczycielom, rodzicom oraz moim koleżankom i kolegom ślubuję uroczyście wyrabiać w sobie silną wolę, koleżeńskość, uczynność, odwagę i prawdomówność. Szanować własność szkoły oraz pracę innych ludzi. Odważnie. Pracować rzetelnie dla chwały i szczęśliwej przyszłości tej szkoły i mojej ojczyzny Rzeczpospolitej Polskiej. Nie czynić nic, co mogłoby splamić dobre imię społeczności trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia pułkownika Stanisława Chojnowskiego w Tomaszowie Mazowieckim, do której należę od tej chwili.
Po ślubowaniu uczniowie klas pierwszych ślubujący na sztandar stop.
Ja ze swojej strony chciałbym podziękować społeczności uczniowskiej, uczniom klas pierwszych, którzy dzisiaj ślubowali, aby godnie wypełniać swoje obowiązki uczniowskie, aby z postawą patriotyczną, z postawą moralnego wychowania i jednocześnie dobrej nauki byli obywatelami dla przyszłej ojczyzny. Kadrze pedagogicznej, koleżankom i kolegom nauczycielom, dyrekcji szkoły życzę przede wszystkim wszelkiej pomyślności, zadowolenia z, jak z tej jak trudnej, ale zarazem dającej satysfakcję pracy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Stała matka boleściwa mogiła przy swym martwym, rozstrzelanym synu. Stała w świata przeraźliwej pustce polska matka, krwią pokrytej chustce. Nie płakała i nic nie mówiła. Zimne oczy w zimne zwłoki wbiła. Leżał bosy, z wszystkiego wyzuty. Niemcy przedtem zabrali mu buty. Będą w butach jej syna chodzili. Po tej ziemi, którą pohańbili. Po tej ziemi, która umęczona.
Pamiętajmy o tych wszystkich, którzy oddali życie za wolną ojczyznę. Ich mogiły są w wielu miejscach na ziemi. Są one znakiem miłości do ojczyzny. Czcijmy pamięć bezimiennych bohaterów, żołnierzy września. Słowa wypowiedziane niegdyś przez papieża Polaka, Jana Pawła drugiego, niech będą drogowskazem dla każdego z nas.
Niech wspaniałe świadectwa miłości do ojczyzny, bezinteresowności i heroizmu, jakich mamy wiele w naszej historii, będą wyzwaniem do zbiorowego poświęcenia wielkim narodowym celom.
Muszę złożyć gratulacje wspaniałego rozpoczęcia roku, może nie rozpoczęcia, ale uroczystości ślubowania. Gratuluję wspaniałego absolwenta, który przedstawił postać patrona szkoły, jak i również przedstawił ciekawą historię obrony Tomaszowa Mazowieckiego. Można by porównać tą prezentację z programami Wołoszańskiego. Było to naprawdę ciekawe, na pewno też dla niektórych jako nowe, bo, bo przecież działo się to wszystko w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Nie ukrywam, że macie, droga młodzieży, patrona bardzo wymagającego, patrona, który oddał życie w obronie tego miasta. To, to jest bardzo zobowiązujące. Gratuluję oczywiście pierwszoklasistom ślubowania, choć jestem bardzo zdziwiony, bo kiedy ja takie ślubowanie składałem, to musiałem sobie na to ślubowanie zasłużyć i przed ślubowaniem były otrzęsiny, tak zwane obcinanie ogonów, a ta tradycja zanikła, ale po ślubowaniu jesteście pełnowartościowymi uczniami tej szkoły. Gratuluję i życzę Wam, żebyście za kilka lat wszyscy tutaj zdali maturę i odebrali w takim samym składzie świadectwo maturalne.
Kiedy, kiedy rosy znak rozsypywał las ogonka, kiedy nocy wiatry grały, owce na powozach.